Wyobraź sobie przyszłość, w której zakup nowego Boeinga lub Airbusa nagle kosztuje amerykańskie linie lotnicze o dziesiątki milionów dolarów więcej. Gdy linie lotnicze wstrzymują zakup nowych samolotów, a pracownicy linii montażowych Boeinga w Everett czy Gulfstreama w Savannah tracą pracę, bo maszyny, które produkują, przestają być konkurencyjne wobec konstrukcji z Francji, Brazylii, a nawet Chin, zaczyna to wyglądać niepokojąco. Brzmi dramatycznie? Możliwe, że tak już się dzieje. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się złożonym i potencjalnie katastrofalnym skutkom ceł, zwłaszcza tych ogłoszonych niedawno przez Stany Zjednoczone, które mogą poważnie wpłynąć na globalną produkcję samolotów. Sprawdzimy, jak cła oddziałują na maszynę taką jak Boeing 787, co oznaczają dla setek firm działających w łańcuchu dostaw przemysłu lotniczego i jak bariery handlowe mogą całkowicie przekształcić tę branżę. Zanim przejdziemy dalej, chcę coś bardzo jasno podkreślić. Na moich kanałach unikam tematów politycznych, ale te konkretne cła ogłoszone przez Stany Zjednoczone Ameryki i ich konsekwencje stanowią w tym momencie obiektywnie największe zagrożenie dla branży lotniczej. Zignorowanie tego tematu tylko dlatego, że jest kontrowersyjny, byłoby zwyczajnie tchórzliwe i błędne. Dlaczego więc cła są aż takim zagrożeniem? Bo produkcja samolotów to prawdopodobnie najbardziej globalny proces przemysłowy na naszej planecie. Jeśli istnieje jakaś branża, która nie tylko opiera się na globalnym handlu, ale wręcz go definiuje, to bez wątpienia jest nią lotnictwo. A cła? Cóż, one zupełnie nie pasują do tego złożonego układu. Każdy nowoczesny samolot pasażerski to efekt współpracy dziesiątek krajów z całego świata. Nawet jeśli końcowy montaż maszyny odbywa się w Stanach Zjednoczonych Ameryki, to części, materiały i systemy, które sprawiają, że ten samolot może wznieść się w powietrze, pochodzą z różnych zakątków globu. Pamiętasz ubiegłoroczne odpadnięcie zaślepki drzwi w Boeingu 737 MAX 9? Cóż, te drzwi zostały na przykład wyprodukowane przez Spirit Aerosystems w Malezji, a następnie zainstalowane w stanie Kansas, zanim cały kadłub został przetransportowany do Renton w stanie Waszyngton. Oczywiście ten proces działa też w drugą stronę. Środkowa sekcja kadłuba dla Airbusa A350 powstaje w Karolinie Północnej, a następnie trafia do Francji, gdzie odbywa się finalny montaż. Współczesne samoloty to naprawdę globalne konstrukcje. Próba całkowitego zbudowania jednego samolotu w granicach tylko jednego kraju jest niemal niemożliwa. Zanim jednak zagłębimy się dalej w ten temat, musimy najpierw zrozumieć, czym właściwie jest cło i w jaki sposób wpływa na cenę biletu, którą płacisz, żeby wejść na pokład samolotu. Oczywiście jestem pilotem, a nie ekonomistą, więc wszystko, o czym mówię, będzie nieco uproszczone. Najłatwiej spojrzeć na cło jak na podatek nakładany na towar w momencie, gdy ten trafia do danego kraju.
Cła to w gruncie rzeczy bardzo stary pomysł, sięgający jeszcze czasów starożytnych Aten, gdzie w porcie w Pireusie pobierano 2% opłatę od każdego zboża i towaru wpływającego do miasta. Od XV wieku naszej ery pojawiły się pierwsze cła w dzisiejszym rozumieniu wprowadzone przez koronę brytyjską, by wspierać lokalną produkcję tekstyliów. To ustanowiło precedens. Cła jako narzędzie ochrony i wspierania rodzimej produkcji, co, nawiasem mówiąc, można uznać za całkiem sensowny cel każdego rządu. O ile taka produkcja jest rzeczywiście możliwa. W dzisiejszych czasach cło to w zasadzie podatek płacony przez osobę lub firmę, która sprowadza towar z zagranicy. Ten podatek trafia do rządu i jest uiszczany przez importera, kiedy produkt przekracza granice kraju. Co ważne, to nie kraj eksportujący ponosi ten koszt, a klient, czyli osoba kupująca. Cena cła jest bardzo często doliczana do końcowej ceny produktu. Czasem gotowy towar objęty jest jednym cłem w momencie przybycia do kraju. Przykładowo może się to przełożyć na 25% wyższą cenę prezentów, które kupisz na przyszłe Boże Narodzenie. Ale w innych sytuacjach poszczególne elementy są objęte cłem osobno, jeszcze zanim gotowy produkt zostanie złożony. Możliwe, że już widzisz, gdzie leży problem. Tak, cło na każdą pojedynczą część zwiększa całkowity koszt produkcji samolotu, a ten koszt ostatecznie musi ktoś ponieść. Oczywiście, mówimy tu o maszynach złożonych z milionów elementów, ale sprawa nie dotyczy wyłącznie globalnego pozyskiwania części. Pojawia się też kwestia całkowitego przekształcenia skrupulatnie zaplanowanej sieci logistycznej. Elementy silnika mogą być dostarczane lotem cargo i zainstalowane już następnego dnia, a podwozie może być montowane w Kanadzie, tam przetestowane i następnie wysłane do zakładu w Stanach Zjednoczonych dokładnie na czas, by zmieścić się w napiętym harmonogramie produkcji. Przez dziesięciolecia producenci tacy jak Boeing i Airbus, podobnie jak wcześniej producenci samochodów, wdrażali strategię znaną jako logistyka just-in-time, po to, by unikać magazynowania części i ograniczać koszty. A każde, nawet najmniejsze opóźnienie na dowolnym etapie tego łańcucha może zatrzymać cały proces. Cła nieuchronnie to ryzyko zwiększają. Przerwy w łańcuchach dostaw spowodowane pandemią choroby koronawirusowej miały ogromny wpływ nie tylko na produkcję samolotów, ale też na wiele innych aspektów. I jeśli tego doświadczyłeś, wiesz, jak wrażliwe są te systemy. Do tego dochodzi kwestia materiałów lotniczych, takich jak tytan, wysokowytrzymałe stopy aluminium czy kompozyty z włókna węglowego. Wiele z nich jest wydobywanych, przetwarzanych lub rafinowanych poza granicami kraju, co oznacza, że nie zawsze można je pozyskać w odpowiedniej ilości czy jakości wyłącznie ze źródeł w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Dostępne alternatywy mogą mieć nieodpowiednią cenę albo nie spełniać wymaganych parametrów.
Są też maszyny, które służą do produkcji innych maszyn. Te zaawansowane urządzenia, wykorzystywane między innymi do wyciskania części metalowych, układania włókna węglowego czy formowania elementów turbiny wentylatorowej, są często importowane albo przynajmniej zbudowane z importowanych komponentów. Dlatego globalny handel w lotnictwie to nie tylko wygoda, to wręcz konieczność. Cła mają na celu chronić krajowy przemysł, ale w przypadku lotnictwa mogą w rzeczywistości przynieść efekt zupełnie odwrotny. Z uwagi na to, jak mocno zglobalizowany jest proces produkcji samolotów, cła często uderzają w te same firmy, które rzekomo mają być chronione. A do tego dochodzi pytanie o przyszłość nowych modeli samolotów i o to, jak cła mogą na nie wpłynąć. Do tego wrócimy już za chwilę. Samoloty Boeinga trafiają do niemal każdego kraju na świecie. W rzeczywistości Boeing jest największym eksporterem w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Zamówienia od zagranicznych linii lotniczych mają wartość wielu miliardów dolarów i bywają nawet negocjowane z udziałem przedstawicieli rządowych, takich jak prezydenci czy premierzy. Ale cła odwetowe nałożone przez inne kraje mogą skutecznie przekreślić szanse, że te kontrakty trafią do Boeinga. Jeśli Boeing nie będzie mógł sprzedawać swoich odrzutowców do Chin, Afryki czy Europy, albo nie będzie w stanie kupować kluczowych części z zagranicy, będzie zmuszony ograniczyć produkcję. Akurat wtedy, gdy zaczyna wychodzić na prostą i planuje zwiększenie tempa wytwarzania modeli 737 MAX. Mówiąc wprost, brak zamówień z zagranicy oznacza zwolnienia. Nie w Chinach, ale w Kansas, Karolinie Południowej i w stanie Waszyngton. To samo dotyczy oczywiście Gulfstreama, Spirit Aerosystems, Honeywell i dziesiątek mniejszych firm, które są uzależnione zarówno od zagranicznych dostaw surowców, jak i eksportu, a także od podwykonawców i dalszych dostawców, którzy odpowiadają za produkcję mniejszych komponentów. Jeśli te cła wejdą w życie, wszystkie te firmy będą zmuszone albo drastycznie podnieść ceny, albo przeprowadzić ogromne cięcia i zwolnienia, aby przetrwać nadchodzący spadek zamówień. Dochodzi do tego jeszcze kwestia zobowiązań kontraktowych. Jednym z największych problemów w branży są obecnie absurdalnie długie terminy realizacji dostaw nowych samolotów. Jeśli dzisiaj zamówisz nowego Airbusa A321 Neo, najprawdopodobniej otrzymasz go dopiero w okolicach roku 2032. Ale ponieważ linie lotnicze płacą większość ceny dopiero przy dostawie, firma taka jak Boeing może być zmuszona zbudować samolot przy znacznie wyższych kosztach, niż wynikało to z pierwotnego kontraktu ze względu na zmiany cen między momentem zamówienia a dostawą.
Cła na importowane części, o których Boeing oczywiście nie miał pojęcia w momencie składania wszystkich zaległych zamówień, są właśnie przykładem takich nieprzewidzianych kosztów. Choć osobiście uważam, że ten konkretny problem powinien być uwzględniany jako ryzyko w większej liczbie umów kupna. Oczywiście próby reagowania na te cła poprzez budowę nowych zakładów, zmianę dostawców czy przekwalifikowanie pracowników będą kosztować miliardy dolarów. A to są środki, które nie zostaną przeznaczone na badania, rozwój nowych produktów ani ulepszanie systemów bezpieczeństwa. Takie dodatkowe koszty byłyby bolesne nawet dla firmy w dobrej kondycji finansowej, a dla Boeinga, który już teraz działa pod dużą presją ekonomiczną, o czym mówiłem w wielu wcześniejszych materiałach, mogą stanowić realne zagrożenie. Inna kwestia, o której warto pamiętać przy rozmowie o cłach, to długość cykli projektowania samolotów. Jeśli Boeing zdecydowałby się dziś rozpocząć projekt nowego samolotu, prawdopodobnie nie wzbiłby się on w powietrze wcześniej niż w połowie lat 30., a do służby wszedłby dopiero pod koniec tej dekady. Jeżeli niepewność związana z cłami się utrzyma, a klienci będą wstrzymywać zamówienia, ten rozwój może zostać jeszcze bardziej opóźniony, a być może w ogóle się nie wydarzyć. Jakie będą tego skutki? Mniej amerykańskich odrzutowców, słabszy wpływ Stanów Zjednoczonych Ameryki na globalne lotnictwo i mniejsza odporność ekonomiczna całej branży krajowej. Czyli skutki staną się katastrofalne, a cała sytuacja jest moim zdaniem zupełnie niepotrzebna. A teraz przejdźmy do Airbusa. To europejska firma, która większość swoich maszyn buduje właśnie tam, więc również odczuje skutki planowanych ceł na niemal wszystko. Ale co z amerykańskimi zakładami produkcyjnymi tej firmy? Modele A320 i A220 powstają w Mobile w stanie Alabama, głównie z myślą o klientach ze Stanów Zjednoczonych. Fabryka zatrudnia tysiące amerykańskich pracowników. Jednak, mimo że końcowy montaż odbywa się na miejscu, te samoloty wciąż w dużym stopniu polegają na globalnym łańcuchu dostaw. Skrzydła do tych maszyn produkowane są w Wielkiej Brytanii, awionika pochodzi częściowo ze Stanów Zjednoczonych Ameryki, a częściowo z Francji i Niemiec. Silniki, czyli jednostki CFM, to wspólne przedsięwzięcie General Electric ze Stanów i firmy Safran z Francji. Nawet całkowicie amerykańskie silniki Pratt & Whitney opierają się na komponentach dostarczanych przez niemieckiego producenta MTU. Dlatego cła dotkną produkowanych w Ameryce Airbusów niemal w takim samym stopniu jak tych składanych w Europie. I nie chodzi tu wyłącznie o duże samoloty pasażerskie. Gulfstream, amerykański producent odrzutowców biznesowych z Savannah w stanie Georgia, również korzysta z części pozyskiwanych z całego świata. Co więcej, znaczna część produkcji Gulfstreama trafia finalnie na rynki zagraniczne.
W praktyce nie ma więc możliwości odseparowania produkcji samolotów od niesamowicie złożonego globalnego rynku dostaw. A wszystko to staje się znacznie, znacznie bardziej problematyczne, gdy mówimy o naprawdę nowoczesnym odrzutowcu takim jak Boeing 787. To obecnie flagowy długodystansowy odrzutowiec Boeinga, przynajmniej do czasu wejścia do służby 777-10 i prawdziwy cud inżynierii oraz symbol globalizacji. Już na etapie projektowania zastosowano w nim rewolucyjną, jak na tamte czasy, metodę globalnej produkcji. Podobnie zresztą jak kompozytowy kadłub i brak systemu Bleed Air. Założenie było takie, że Boeing będzie odpowiadał wyłącznie za końcowy montaż, a kluczowe struktury i podzespoły będą pochodziły z różnych części świata. To oczywiście oznaczało też, że jego produkcja jest bardzo wrażliwa na wszelkie zakłócenia. Oto kilka przykładów, z czego składa się typowy Boeing 787. Sekcję dziobową dostarcza Spirit Aerosystems z Wichita w stanie Kansas, ale wykonana jest z importowanych materiałów kompozytowych. Większość skrzydła produkowana jest przez Mitsubishi w Japonii, a mniejsze jego elementy, również w Japonii, przez firmę Kawasaki, która dostarcza też niektórych sekcji kadłuba. Stabilizator poziomy produkuje włoski Leonardo, który odpowiada także za środkową sekcję kadłuba. Silniki natomiast pochodzą albo od Rolls-Royce'a z Wielkiej Brytanii, albo od General Electric ze Stanów Zjednoczonych Ameryki. Awionikę dostarcza Honeywell ze Stanów Zjednoczonych Ameryki lub Thales z Francji, a winglety firma KAA z Korei. Drzwi ładunkowe produkuje Saab w Szwecji, skąd pochodzę, a komponenty podwozia powstają w Japonii, Wielkiej Brytanii i Francji i tak dalej, i tak dalej. Teraz wyobraź sobie, że każda z tych importowanych części objęta jest 10 lub 25% podatkiem, albo że cła odwetowe uniemożliwiają Boeingowi eksport maszyn do Chin lub Europy. W takim przypadku kalkulacje finansowe stają się boleśnie trudne, a wręcz niemożliwe w bardzo krótkim czasie. Pojawia się też ryzyko, że tych kosztów nie da się pokryć bez wpływu na jakość. W praktyce są one przekazywane w dół łańcucha dostaw, co sprawia, że koszt produkcji samolotu przewyższa cenę, za jaką można go sprzedać. A cena części to nie tylko koszt materiałów, z których jest wykonany. Trzeba też uwzględnić koszt jego certyfikacji i zapewnienia zgodności z wymogami bezpieczeństwa. Każdy główny podzespół opiera się na międzynarodowej współpracy, więc zmiana dostawcy to nie kwestia jednego telefonu ani budowy nowej hali. To raczej kwestia uzgodnień z instytucjami nadzorczymi, ponownej certyfikacji i wieloletnich harmonogramów rozwojowych.
Można by odpowiedzieć, zbierzmy wszystko po prostu w jednym miejscu i produkujmy lokalnie. I choć jest to rozsądny cel dla każdego rządu, to w praktyce z powodów, które przed chwilą omówiłem, nie jest to zbyt realistyczne. Nawet gdyby Boeing czy Airbus chcieli zastąpić każdego zagranicznego dostawcę firmą krajową, nie byliby w stanie zrobić tego z dnia na dzień. Nie daliby rady, nawet mając 5 lub więcej lat. Dlaczego? Bo samoloty to nie są buty ani koszulki. Wymagają lat projektowania, budowy prototypów, a przede wszystkim uzyskania certyfikacji. Każdy komponent od dostawcy, który trafia na pokład samolotu, musi spełniać rygorystyczne normy zdatności do lotu i zostać zatwierdzony przez organy nadzoru lotniczego, co oznacza, że wymagania wobec producentów są ekstremalnie wysokie. Nie można więc po prostu wymienić panelu skrzydła wyprodukowanego w Japonii na taki wykonany w Teksasie. Taki element trzeba by najpierw zaprojektować od nowa, przetestować, a następnie poddać certyfikacji, co zajmuje lata i kosztuje miliony dolarów. Jeśli przemnożysz ten proces przez każdą pojedynczą część, to szybko skutkuje to wręcz astronomicznym kosztem. A mówimy tu tylko o przypadkach, w których lokalny dostawca w ogóle istnieje. Widzisz, dostawcy inwestują ogromne środki w wyspecjalizowane narzędzia i procesy technologiczne, których nie da się łatwo skopiować. Świetnym przykładem jest awionika. Składa się zwykle z bardzo wyspecjalizowanych, delikatnych podzespołów elektronicznych, z których wiele produkowanych jest tylko w kilku zakładach na świecie. W czasie pandemii koronawirusa braki chipów dotknęły branżę gier, elektroniki i motoryzacji. Stało się tak, ponieważ jedną z nielicznych firm produkujących najbardziej zaawansowane chipy na świecie jest TSMC z siedzibą w Tajwanie. Stany Zjednoczone próbowały odtworzyć tę zdolność produkcyjną, ale fabryka budowana w Arizonie wciąż jest o kilka lat od ukończenia, mimo że od uderzenia pandemii minęło już 5 lat. A potem dochodzi jeszcze kwestia siły roboczej. Nawet jeśli Stany Zjednoczone Ameryki zbudowałyby te zakłady, kto miałby w nich pracować? Boeing przekonał się podczas niedawnego kryzysu produkcyjnego, że nawet wyszkolenie nowych pracowników w istniejącej fabryce lotniczej nie jest łatwe, a kiedy już zostaną przeszkoleni, nie są tani. Jednym z powodów ostatniego strajku w firmie była walka części załogi o wyższe płace, ale to również podnosi końcowy koszt części, które produkują. Dlatego właśnie cła mające na celu tworzenie miejsc pracy mogą paradoksalnie tak bardzo podnieść koszty, że zniszczą popyt na te miejsca pracy, zanim jeszcze powstaną. Na dodatek wielu dostawców Boeinga już teraz funkcjonuje na granicy rentowności, po latach cięć kosztów i presji ze strony samej firmy. Jeśli stracą więc kontrakty przez cła albo ograniczenia handlowe wprowadzone w odwecie, wiele z tych firm może po prostu zakończyć działalność, co trwale zmniejszy bazę dostawców i znacznie utrudni odbudowę.
Mimo tych wszystkich wyjaśnień, dla wielu osób pełne zrozumienie sytuacji może nadal być trudne. Dlatego może warto wyobrazić sobie, jak te cła, jeśli pozostaną na obecnym poziomie, wpłyną na sytuację z czasem. Już w pierwszych 90 dniach sama groźba nałożenia ceł wywołała powszechną panikę. Surowce zaczęły drożeć, dostawcy podnieśli ceny, niektórzy klienci starali się przyspieszyć dostawy odrzutowców przed wejściem ceł, a Boeing i Airbus rozpoczęły intensywne działania lobbingowe w sprawie zwolnień z ceł. Mniejsi dostawcy odczuli skutki praktycznie natychmiast. Nie mają wystarczającego przepływu gotówki, by pokryć koszty celne, a wielu z nich ma podpisane umowy z ustaloną ceną, co oznacza, że albo sami pokrywają różnicę, albo grozi im upadłość. Część z nich może nie przetrwać nawet kilku pierwszych miesięcy. Niektórzy mogą po prostu przestać sprzedawać części firmom ze Stanów Zjednoczonych Ameryki. To już się dzieje. Firma Howmet z Pittsburgha ogłosiła, że wstrzymuje wszystkie dostawy do Ameryki, powołując się na siłę wyższą i warunki niezależne od ich kontroli. Według doniesień firmy leasingowe i klienci korporacyjni przyspieszyli odbiory samolotów, by uniknąć ryzyka ceł. Airbus ogłosił, że będzie priorytetowo realizować dostawy dla klientów spoza Stanów Zjednoczonych, co oznacza, że amerykańskie linie lotnicze muszą liczyć się z opóźnieniami. To zdecydowanie nie jest dobra sytuacja. Ale spójrzmy jeszcze dalej. Co się stanie za rok? Gdy cła się utrzymają, ich skutki zaczną rozlewać się szerzej. Boeing i Airbus ponownie ocenią swoje łańcuchy dostaw, a koszty operacyjne Boeinga wzrosną. Dotyczy to szczególnie samolotów szerokokadłubowych, takich jak Boeing 787, co czyni go mniej konkurencyjnym względem odpowiedników Airbusa. Airbus może skierować swoje dostawy z dala od Stanów Zjednoczonych Ameryki, by uniknąć problemów wynikających z ceł. A co z Chinami? Chiny wcześniej zapowiadały 34% cło na amerykańskie odrzutowce. I choć nie zostało ono jeszcze formalnie wprowadzone, przekaz polityczny jest bardzo jednoznaczny. Jeśli napięcia wzrosną, Boeing może zostać całkowicie odcięty od swojego najważniejszego rynku, tak jak to miało miejsce podczas wcześniejszych napięć za rządów Donalda Trumpa. W dłuższej perspektywie otwiera to drzwi dla Comac, chińskiego producenta odrzutowców. Im droższe stają się maszyny Boeinga, tym większą zachętą dla chińskich linii staje się zakup lokalnych alternatyw albo przejście na Airbusa. Tymczasem Airbus może wykorzystać ten moment i zwiększyć swoje inwestycje w Azji. Dzięki dużej linii montażowej w Tianjin w Chinach i coraz silniejszym powiązaniom z Indiami, Airbus może umocnić swoją pozycję jako globalna alternatywa dla Boeinga, zwłaszcza w krajach dotkniętych cłami. A skoro już to zobaczyliśmy, wskoczmy do wyimaginowanej maszyny czasu i zobaczmy, jak może wyglądać sytuacja za 10 lat, jeśli te cła się utrzymają albo jeszcze zaostrzą. W takim scenariuszu moglibyśmy być świadkami całkowitego rozpadu duopolu Boeing-Airbus, który znamy dziś.
Angus Kelly, dyrektor generalny AerCap, największego leasingodawcy samolotów na świecie, uważa, że cła sprowadzą Boeinga do roli lokalnej marki, dając Airbusowi dominację w Europie, Azji i na Bliskim Wschodzie. Chińska firma Comac mogłaby w takim przypadku urosnąć do rangi poważnego konkurenta, zwłaszcza jeśli będzie dalej lokalizować swój łańcuch dostaw i pozycjonować się jako atrakcyjna alternatywa dla rozwijających się rynków afrykańskich. A do tego dochodzi Embraer, o którym już wspominaliśmy jako o potencjalnie wschodzącym graczu. Może on zdecydować się na ryzyko i rozpocząć produkcję większych samolotów pasażerskich, stając się realną alternatywą dla Boeinga, a także dywersyfikacją wobec Airbusa i Comaca. W takim świecie producenci będą lokalizować produkcję nie z myślą o efektywności, ale by uniknąć ceł. A to oznacza wzrost kosztów, spowolnienie innowacji i de facto zmniejszenie całego rynku. Stany Zjednoczone Ameryki, niegdyś lider w eksporcie lotniczym, mogą stracić kluczowych klientów, co przełoży się na spadek produkcji, eksportu i liczbę miejsc pracy. Tymczasem Airbus, który od lat współpracuje z amerykańskimi dostawcami i firmami inżynieryjnymi, może zamiast tego nawiązać nowe relacje z producentami z Chin, Wietnamu i Japonii. Nawet mniejsze firmy z Ameryki prawdopodobnie odczują presję. Część z nich, która obecnie dostarcza części dla Embraera czy Airbusa, może stracić kontrakty na rzecz firm z Europy lub Azji prowadzących produkcję w strefach bezcłowych. Globalne łańcuchy dostaw zostaną zastąpione przez te regionalne, ceny samolotów wzrosną, innowacje zwolnią, a siła robocza stanie się bardziej narażona na ryzyko geopolityczne. Jak widać, lotnictwo to nie tylko kwestia inżynierii. To złożony system polityczny i gospodarczy, a cła nie działają w próżni. To nic innego jak partia szachów. Każdy ruch jednego kraju wywołuje reakcję kolejnych. Te reakcje tworzą niepewność i zmuszają firmy do trudnych decyzji, gdzie budować, co kupować i kogo zatrudniać, często bez realnego uzasadnienia. A mimo to jeszcze nie zaczęliśmy mówić o liniach lotniczych ani o tym, jak to wszystko może wpłynąć na ciebie jako pasażera. To temat na osobny film, nad którym już teraz pracujemy. Jeśli jesteś patronem, obejrzysz go jako pierwszy. Wystarczy zeskanować ten kod QR i sprawdzić szczegóły. Mam szczerą nadzieję, że nic z tego się nie wydarzy i że ten materiał szybko stanie się nieaktualny. Ale moim zdaniem byłoby nieodpowiedzialne ignorowanie tego, co te zmiany mogą naprawdę oznaczać. Okazuje się, że nie ma prostych i szybkich rozwiązań dla naprawdę złożonych problemów.
A ty jak myślisz? Czy cła pomogą amerykańskim pracownikom przemysłu lotniczego, czy im zaszkodzą? Czy warto płacić więcej, by chronić lokalną produkcję? A może system jest już zbyt globalny, by to naprawdę miało sens? Daj znać w komentarzach poniżej. A jeśli chcesz zgłębić temat, dołącz do naszej społeczności na Patreonie i zadawaj pytania bezpośrednio podczas naszych spotkań na żywo. Jestem Peter Hörnfeldt, a to kanał Mentour. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.